Hej, cześć, witajcie, z tej strony Shivo, a to jest Rogue Legacy. Gierka tak stara, że nawet nie mogłem ustawić tutaj odpowiedniej rozdzielczości, więc w ogóle e, tutaj maksimum, co mogę osiągnąć, to jest Full H D, ale to oczywiście nam nie przeszkadza. To jest roguelite, który chciałbym po prostu pokazać, przejść. On jest bardzo krótki, więc będzie taką mini serią, która się pojawia na kanale, żeby było trochę rozróżnienia, jeżeli chodzi o Rlcrafta. I słuchajcie, zaraz po kolei będę wam pokazywał, o co w tym chodzi. Mamy tutaj naszego ludka, on może niby tam coś tam robić, może sobie skakać i może atakować. Jest to bardzo proste. Mamy tutaj, e, tutaj cały e, interfejs nam, e, no jesteśmy w samouczku teraz. O kurde, ja potrafię aż tak wysoko skakać. Dobra, jak normalnie skoczę, to tak skaczę, ale jak przytrzymam skok, to skaczę po prostu, jakby grawitacji nie było. Możemy rozwalać sobie wszystkie tutaj elementy świata, zbierać pierwsze złoto. No i co? Jest to gierka, która ma swoją drugą część, która może jest trochę ciekawsza, aczkolwiek ta pierwsza część, ja ją jeszcze pamiętam, że gdzieś ją zobaczyłem. Nie mamy tutaj paska zdrowia, więc po prostu sobie tutaj napierdzielamy. Jest to pewien wstępniaczek. To jest roguelite, który ma pewien ciekawy twist. Hold ten, okej, dobra. Tutaj standardowo. Testowanie jeszcze jest tak przestarzałe w tym wszystkim. O, mogę w ogóle atakować w dół. To ciekawe w sumie. Okej, w ten sposób mogę skakać. No trzeba będzie się tego movementu nauczyć. To nas od razu trochę też podbija do góry. Okej, okej. Rozwalmy sobie to wszystko. Pierwsze złoto. Nie wiem, czy w ogóle będę w stanie coś z tym złotem zrobić. Tutaj mamy jakieś fajne tutaj obrazki typu... O, mamy... Czemu mam zaatakować króla? Oho! W ogóle <laughs> niektóre rzeczy mogą się nie zgadzać, jeżeli chodzi o samouczek, bo zmieniłem przypisanie klawiszy, które jest obrzydliwe, naprawdę. Jest to okropne. Dobra, mamy tutaj naszego ziomka. The pain, try again, uff, uff, try again, I give up. Okej, ciekawe. Mamy lewy górny róg, mamy interfejs, tak więc nie zasłaniam nic kamerką. Mamy tutaj jakiś specjal. Za, za, z maną mamy rzut dagerkiem. Mamy sto życia, sto many, który aktualnie nawet nie wykorzystujemy. Pewnie dopiero musimy wejść do środka. Taki okres testowy. No i co, mamy pierwszego rana. Czy my mamy jakąś mapę? Okej, w ten sposób mogę się teleportować. Przypomina mi to trochę Children of Morta albo bardziej Dead Cellsy. Może Dead Cellsy, bo Dead Cellsy są bardzo podobną grą. View map and anytime będzie mi pod tabem. Dobra, co my mamy tutaj? Journal entry.
The treason and assassin has wounded my father, the king. To bring order back to the kingdom, he has sent my siblings and I on a quest to save him. Together we will venture into the cursed woods and enter Castle Hemson. Ktoś zabił niestety króla i to spowodowało, że musimy wyruszyć w podróż i odnaleźć zdrajcę. This cursed castle has stood on the edge of the woods since time immemorial, but rumors say that within it dwells it an item which will cure an ailment. Tonight I will get a head start over my brothers and sisters and set forth on my quest while they lap asleep, lay asleep. Ja wyruszyłem do tego zamku, żeby zdobyć przedmiot, który wyleczy każdą tutaj e, chorobę. To fail this quest will be an embarrassment to my name. Dobra, i tutaj mamy jakiegoś gigabossa pewnie za tym. Musimy zabić chyba czterech mniejszych bossów, z tego co pamiętam. Nigdy nie grałem w tą grę, tylko ją widziałem, mniej więcej znam jakieś koncepty. I tutaj jest pewien twist, który mm, potem wam pokażę. Dostajemy mocno wciry, strasznie dużo obrażeń. No jest tu taki lekki bullet hell z tym związany. Yy, ja jestem wielkim fanem roguelite'u. O kurde, co jest? Dostałem obrażenia od obrazu. Obraz jest przeciwnikiem. Okej, czy ja sobie w ogóle tutaj poradzę? No coś ciężko jest. Trzeba być zachowawczym. Pewnie będziemy musieli tutaj e, przeciwników dobrze poznać. Dobra. Oj! No i tak to się skończyło. Sir Lee has been slain by a Glacian. Try to hit enemies near the apex of the X um, arc in order to hit them multiple times. Okej. I to jest quote, który pozostawiliśmy po sobie. I czekajcie. To już koniec? Nie. Choose your heir. Będziemy sobie tutaj wybierać teraz potomka, aczkolwiek jest pewien, pewien bardzo niefajny twist do tego. Każdy z naszych potomków, którego będziemy mogli sobie wybrać, niestety jest lekko chory w jakiś sposób. Nie wiem, czy ta gra jest dosyć yy, politycznie poprawna, ale <laughs> mamy tutaj Sir Myers, The Mage, który jest gejem i gi ma gigantyzm. You are a fan of the man. To jest trait w tej grze. Yy, I you were born to be a basketball player because you... Czemu mówię po angielsku? Przez to nie mogę się przestawić wystarczająco szybko. Jesteśmy wyżsi i mamy... Yy, możemy chyba toporem rzucić. Mamy maga, który ma A D H D. So energy, energetic you move faster. Z tego co widzę, na początku mamy same plusy, ale te plusy mogą też mieć minusy niektóre. Boldness, na przykład mamy gościa, który jest łysy. <laughs> The bold and the beautiful. I mamy O C D, must clear house, break stuff to restore mana potion. No mamy niestety tutaj niezrównoważenie. I mamy tak, dwóch magów. Dobra, weźmy sobie, weźmy sobie tego ma-, maga. On może być spoko, bo Yy, on. Oj, tutaj możemy użyć golda, żeby coś unlo- sobie odblokować. I odblokowaliśmy sobie właśnie e, naszego kowala, który będzie nas, nam ulepszał, ponieważ to jest roguelite, z każdym kolejnym podejściem jesteśmy coraz silniejsi. Yy, coś tam, coś tam, coś tam, może coś tam nam robić. I teraz tak, możemy tak, albo health up, albo mana up. Na nic nas nie stać, tak więc idziemy po prostu... A, i możemy sobie stoglować, zobaczyć, jak wygląda nasz zamek, który będziemy tutaj sobie ulepszać. Dobra, wychodzimy i lecimy oczywiście na następne podejście. Jeszcze nie wiem, jak długie odcinki będę chciał robić, możemy z nim pogadać. Welcome hero. Mhm. Blueprinty. Eee, Okej. Będziemy mogli u niego ulepszać ekwipunek, eee, jeżeli będziemy mu przynosić blueprinty. Dobra, świetnie. Jaki mamy spelek? Wow, jak to fajnie wygląda. Fantastyczna rzecz. Czytajemy many, czyli tak. Spowalniamy. Cały czas tak będzie wyglądać? Ja nie muszę tego toglować. Bo toglowanie też mi kosztuje manę. Dobra, co ty mi powiesz? One must pay the toll. No i niestety, z każdym podejściem będziemy musieli oddawać całe nasze zdobyte złoto. Yy, czyli no tutaj musimy, naj, najlepiej jest wydawać po prostu wszystko, a najlepiej jest w ogóle zbierać wszystko. Dobra, tutaj nic się nie zmienia. Ogólnie teoretycznie jest tu chyba jakaś nawet opcja, żeby ten zamek miał cały czas tak... Dobra, jak to działa? Dobra, zabiera mi to cały czas manę. O Jezu, strasznie mi to żre manę. Dobra, jakby tutaj z tym poradzić najlepiej? Nie jest łatwo. Dobra, tu mamy... Oj! Oj! To trzeba rozwalić. Oj! Dobra, nie mogę się jakoś tak bardzo... Jakby szybkość... Ta gra może być bardzo trudna. Ta gra może być absurdalnie trudna. No i kolejnego musimy sobie wybrać. Teraz mamy Barbariana, który jest tankiem, ma A D H D. Yy, mamy Knighta, który ma C A P. Congenital Insensitive Pain, no no pain. Endomorph, you are so heavy enemies can't knock you back. O, to jest ciekawe. Lady Henrietta, Standard Hero, ma A D H D. Jest energetyczna. Dobra, wezmę tego, bo on ma sporo tutaj dziwnych, ciekawych traitów. No tutaj... Pff, dobra, zwiększmy sobie życie, bo to będzie absolutnie po potrzebne, patrząc na to, jak dostaję wciry. To coś pogadam? Nie. Niestety nic nie mam. Okej, tak to wygląda. Hits, confirm. No i zobaczmy, jak to wygląda. Dobra, nie widzę zbytnio swojego zdrowia. Czy ja mam jed- jeden H P? Chwila, chwila. Czy ja mam jeden H P?
Hyc. Dobra, jedenaście H P restore. Ja żadnego H P jeszcze nie straciłem. Dobra, widzę jak to mniej więcej. Nie. Nie widzę. Czy to jest trait, że ja po prostu... No, no pain. Już wiem, o co chodzi. Nie znamy bólu. To znaczy, tak naprawdę <laughs> nie wiemy, jak bardzo coś nas zraniło. To ma sens. Ta gra jest cudowna. Już ją kocham. Dobra, mana recovered. O, tu mamy jakiś przedmiot. Dałem kosę. Jak z tego korzystać teraz? Aha, i to mi zamieniło spelek. Znaczy jest taki secret room. O Jezu. Tutaj strasznie responsywność sterowania jest dziwna. Momentami. Dobra, mamy pieniądze. Mamy kolejne pieniądze. Mamy jak tutaj, dobra, mamy teleport. Możemy się tepnąć. To jest boss już. No ja boję się, że mam bardzo mało zdrowia. Dobra, <laughs> bez przesady. Nie jestem aż tak dobry w tą grę. Jak widać. Kurde, to będzie trudne. Znaczy, no wiadomo, z każdym podejściem będzie coraz łatwiej. Ale oczywiście wybieramy... Co to w ogóle było? Dobra, następnym razem to zobaczę. Jest, mamy tak, maga, powerful spellcaster, every kill gives you mana, you got two left hands and can't cast spells properly. To cudowny mag. Cudowny mag. Dwie lewe ręce, nie może dobrze spelli rzucać. You remember things with extreme clarity. Okay, a risky hero, low stats, but can land devastating critical strikes. Welcome to the Bard's Wild. Vertigo. <laughs> Widzę, że już jest do góry nogami, no to przecież bez sensu. A tu mamy Priscillę, która jest knawem. Nie wiem jak to, absolutnie nie wiem jak to się tłumaczy. A że ma low statsy, ale kry, kryty mocne. Ex... Hipochondria. <laughs> Jasne. Oczywiście. Yy, mamy dużo złota. Możemy teraz tak, Upgrade Knight. To turn your Knights into Paladins, a ferocious forefront fighter. Ty kurde, jasne. Promote your Knights into Paladin. Jasne. Equip up. Yy, training your character will allow you to wear better and heavier armor. Okej, to fajne. Yy, to nam odblokuje Enchantsy. Nie, Enchantress to jest jakaś, kurde, zaklinaczka. Jasne. Ta, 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 making you better, stronger, faster, jumpier.
Okej. I teraz tu mamy na przykład ulepszenie, że możemy maga ulepszyć, albo Magic Damage w ogóle ulepszyć. I to Archmage'a, Artymaga, unlock the Architect and gain the powers to lock down the castle. Uuu, będziemy mogli zlokować sobie castle, żeby on miał zawsze taki sam layout. Yy, Barbarian i Attack Up. Mm, no dobra, ja sobie po prostu tutaj... Ja mogę coś w ogóle kupić? Chyba nie. Więc no tutaj sobie zostaniemy. Dobra, u niego nic nie dostałem. A u ciebie co mogę zrobić? Pewnie spell wymieniać, co? Kiedyś byłam fajna, a teraz jestem niefajna. Power of Heal, runki do niej mamy dawać, tak? Tak, i u niej możemy właśnie spele zmieniać. Ok, za sześćdziesiąt procent złota yy, możemy przykręcić tą śrubkę, żeby nam nie spierdzielił zamek, nie pojawił się nowy. Yy, ogólnie, no nie, no nie, no ja muszę zdobywać pieniądze. Bez tego będzie raczej lipa. Jak to działa? Uuu, fajnie. Mogłem to przetestować wcześniej. Mamy mało zdrowia. Będzie ciężko mi tutaj prowadzić jakąkolwiek narrację, bo gra jest trudna. Ja tutaj niestety nie mam jak, nie ma kursora, co sprawia, że nasza postać nie podąża za kursorem, więc jedyne, czy możemy tak naprawdę wprowadzać jakiekolwiek tutaj czary mary. O, no dostaliśmy, to jest, o kurde, dwa tysiące pięćset czterdzieści jeden dostaliśmy obrażeń. Dobra, odzyskaliśmy trochę zdrowia. Oj. Nie wiem, co jest? Zaraz znowu zginę. Dobra, hyc. Gry kiedyś były trudniejsze chyba. A? Strzel. Oj. Dobra, mamy cię. No nie za ciekawym. Dobra, mamy to. Musimy się trochę wyleczyć, absolutnie. Bo tutaj dajcie mi jakieś jedzonko. No nie, no co? Naprawdę. Lady Priscilla, nie. To już tak dobrze było. Lewy shift. Lady Priscilla. Okej, mogę sobie sprawdzić informacje na temat mojego ostatniego, yy, kol-, yy, ostatniego ziomka, który mi zdechł. No ona była na pewno dosyć dobrym tutaj potomkiem naszego głównego bohatera, ale niestety nie dała sobie rady. Na szczęście miała syna albo córkę.
To zależy od nas. I mamy tak. Barbariana, który jest tanki, jest gejem. Mamy Knawa, który ma A D H D i szybciej chodzi. I mamy kolejnego Knawa, który ma tunnel vision. No, <laughs> dobra, słuchajcie. Nie, nie mogę tego wziąć. Kurde. Yy, jest też gejem. Nie no, wezmę tego Barbariana, no przecież my będziemy widzieć tylko w stożku przed sobą. Nie, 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 nie. Tunnel vision no for me. Sorry, sorry. Dobra, tu możemy ulepszyć sobie już kogoś? Nie, niestety jesteśmy za tani. Możemy zwiększyć atak damage, ale to nie jest chyba problem. Problem jest to, że po prostu padamy jak muchy. Dobra, z wami tutaj nic nie pogadam. Siu, siu. Mamy pięćdziesiąt many. Lecimy, oddajemy mu kaskę. I coraz silniejsi, coraz dalej zachodzimy w zamku, a jeszcze tutaj bossy do pokonania, więc tutaj kurde, nie jest łatwo. Fajnie, że dajesz mi manę, a nie pieniądze. A? No co? Nie no, skupańcy są silni. Dobra, rozdupcamy sobie tutaj, dobra, te glacjery. One są chyba spoko, łatwe dosyć. W ogóle jest tutaj okej, widzę już obrazy, które wstają, mają oczka im się... O nie, dobra, one się po prostu trzęsą. U. Dobra, hyc. Pieniążki. Dajcie mi pomieszczenie ze skrzynkami. Nie, nie, nie. A, zginę. Dobra, żyjemy. Jedzenie. Nie! I tyle, co tego jedzenia miałem, to straciłem od razu. Dobra, skrzynka. <laughs> Dlaczego? Panie Greju, panie Szary, dlaczego mi to robisz? Dobra. Ostatnie podejście. Jeżeli teraz się nie uda... Nie no, mamy siedemnaście minut odcinka, przecież tu się jeszcze nic nie wydarzyło. Dobra, bierzemy... Um, weźmy teraz maga, który jest gigantem, jest clumsy i rozwala dużo rzeczy. Jasne. Wiesz co, jak będzie chodzić, to pewnie będzie rozwalać. Dobra, zwiększmy sobie maksymalną ilość many. No, jesteśmy bardzo duży. Mamy klasę maga, więc mamy dużo many i dostajemy manę z powrotem. Może tutaj walka dystansowa na początku jest y, jakimś sposobem. Kto wie, kto wie. Czy jak chodzę, to rozwalam rzeczy? Tak, jak chodzę, to rozwalam rzeczy. W sumie całkiem przydatne.
O, ty gnoju. Czyli są jednak obrażenia kontaktowe. Hits. Na lewo. Ale mam mało życia. Już to w ogóle prawie nie mamy życia. Okej. Journal entry. Okej. Yy, nie przeczytałem tego. <laughs> To znaczy nie chciałem się ostatecznie czytać. Więc może powinienem, żeby się czegoś dowiedzieć. Fabula. Nie, dlaczego? Dlaczego? I przepraszam, stuknąłem w mikrofon. Przypadek. Przecież ja nawet nic nie zrobiłem. Dobra, lecimy z następnym. Paladin. Mamy nową broń. Standard hero, pretty good at everything, Special Guardian's Shield. Anything far away is blurry. You are very flexible and spell chakram. Weźmy sobie od razu, on wydaje się być całkiem spoko i chcę wytestować tą klasę. dwieście dziesięć golda, żeby to ulepszyć, no jesteśmy w tyłku. No dobra. A jak tą tarczą? Po prostu dostajemy mniej obrażeń? Nie widziałem tam kontrolki od tarczy. Mam nadzieję, że tak. Hyc, hyc. No nie, no co? Ja już nie mam zdrowia. Jeszcze ciebie nie trafiłem tym czakramem. No jaja se robisz, jak ja mam tu zebrać? Dobra, trochę złota zebrałem, ale jestem już prawie martwy. Dobra, schodzę na dół. Jasne. pięć H P. O! Jak tu się dostać? Tu musi być jakieś przejście. Tu jest jakieś takie, wiecie, szare. Nie wiem. Dałem jakiś hard mode. Tab. Language English, a jest polski. O. To trochę pomaga. Eee, czy tam było jakieś w ogóle w sterowaniu jakiś ten?
O Jezu, odwróciłem sobie sterowanie. Yy, nie to chciałem. Specjalne C. Może C było? Dobra, dobra. Muszę poznać to. Yy, Paladyn to jest specjalność tarcza strażnika. Yy, cecha dysleksja. Masz problem z czytaniem. No nie będziemy mogli czytać. Mamy kolejnego maga. I tutaj paladyna, widzenie tunelowe. Dobra, nie, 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 bez przesady. Jestem za słaby na to, żeby z widzeniem tunelowym sobie radzić, ale mamy sto siedemdziesiąt złota. To nam pozwala ulepszyć chyba tylko manę, więc ulepszamy. Nie stracimy przynajmniej ani jednego punktu H P. Mamy level dziewiąty. Nie wiem, na podstawie czego jest do, do, jakby ten level brany, ale lecimy. Tak, potem mamy tarczę, którą możemy blokować. A? Czy powinienem tak na spokojnie to wszystko. Dawaj pieniążka. No nie, ja wskakuję w tych wrogów. To jest największy problem. Ej, no dlaczego? Dobra. Że za bardzo raszuję. Y. Dobra, oko podbite. Dobra, czy to się da rozwalić? Tak. Da się. Na górze jest oko, które do mnie strzela. Muszę się go pozbyć. Ty, to jest najlepszy run jak do tej pory. Dobra, ja chcę tą skrzynkę bardzo. Dobra. Otwarta. I dostaliśmy runa, hełm. Co ona robi? A ja wiem. Ej. Nie. Kamerka jeszcze wypadła. No nie, Sir Shrew zginął z ręki Flamelock. Powinieneś był wybrać to drugie <laughs> dziecko. Uwielbiam takie auto świadome gry. No niestety, kolega był niezły, ale zrobił dosyć sporo pieniędzy i zdobył mi jakąś runę. Tak więc zrobimy sobie teraz ostatnie podejście i zobaczymy, jak to pójdzie.
Twoja standardowa postać umie wszystko po trochu. Okej. I tarcza strażnika cechy brak. Co? Jaki jest? W ogóle dwie lewe ręce. Dobra, ten jest straszny. Słabość mięśni. Masz słabe kończyny, nie możesz przewracać wrogów. Gigantyzm jest stworzony do bycia koszykarzem. Czyli co? Jesteśmy wysocy, ale jesteśmy tacy cieniutcy. Szelma, ryzykantka, ma kiepskie statystyki, ale może dawać niszczycielskie i krytyczne smo... Te. Ehm, dobra, walimy tym paladyn. Ten paladyn mi się podobał najlepiej, póki co mi nim szło. trzysta dwadzieścia, nie, nie mogę ulepszyć barbarzyńcy. Ani maga. Ledwo to mogę w ogóle ulepszyć. Dobra, aktualnie obrażeń mi chyba nie brakuje. Ewentualnie yy, tego mi brakuje. czterysta sztuk złota kosztuje? Czemu czterysta? Przecież przed chwilą było trzysta osiemdziesiąt. Czy to każdy... Każdy upgrade sprawia, że każde kolejne są coraz droższe? Dobra, mamy runę. Nowe i możemy je odblokowywać za pieniądze. Kamień? Przyniosłem je przecież. Runa hełm było. Może do niego. Okej, i he... Dobra, już widzę, jak to mniej więcej działa. Czyli możemy sobie kupować ekwipunek, który sprawia, że będziemy mieli lepsze statystyki. I zwiększa nam wagę, więc o kurde, nie wiedziałem. Dobra. To warto wiedzieć, bo to chyba jest to, czego ja nie robię, a co sprawia, że ja tak szybko tutaj umieram. I więc hyc, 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 hyc. Zbieramy pierwsze pieniądze. Fajne pomieszczenie, podoba mi się. Jedna start, tam raz. Już prawie nie żyję. O! I'm dead, I guess. A? Żyjemy, o dziwo. Problem jest taki, teraz trzeba wrócić. Cudownie. Ja przynajmniej full damage'u. A coś czuję, że ten run się szybko skończy. No. No, przecież klikałem S. Problem jest z tym, że to jest stara gra. I max inputów, jakie możesz tu wsadzić, jest...
No nic. Źle się wylosowało. A ja was zostawiam z tym. I co? Widzimy się w kolejnych odcinkach, co? Chyba tak. Na razie. Hej.